Internetowe platformy edukacyjne stanowią coraz bardziej popularną opcję zdobywania wiedzy i umiejętności. Umiejętności cyfrowe odgrywają kluczową rolę w demokratyzacji wiedzy i uczenia się. Internetowe platformy edukacyjne oferują dostępne i elastyczne możliwości uczenia się dla osób ze wszystkich środowisk i poziomów społeczno-ekonomicznych. Kursy online nie tylko umożliwiają dostęp do wysokiej jakości treści akademickich, ale także rozwijają umiejętności takie jak krytyczne myślenie, wirtualna współpraca i rozwiązywanie problemów, które są niezbędnymi kompetencjami w dzisiejszym społeczeństwie cyfrowym. Zdolność do poruszania się i aktywnego uczestnictwa w wirtualnych środowiskach edukacyjnych zwiększa doświadczenie edukacyjne i przygotowuje uczniów do sprostania wyzwaniom współczesnego rynku pracy. Umiejętności cyfrowe promują samokierowanie i własną inicjatywę w procesie edukacyjnym i zawodowym. Jednostki mogą wyszukiwać istotne informacje, badać nowe trendy i technologie oraz nadążać za zmieniającymi się wymaganiami w obszarach ich zainteresowań. Ta autonomia nie tylko wzmacnia pewność siebie i umiejętności rozwiązywania problemów, ale także poszerza możliwości długoterminowego rozwoju osobistego i zawodowego. Umiejętności cyfrowe są kluczowym czynnikiem umożliwiającym równy i skuteczny dostęp do platform zatrudnienia i edukacji w erze cyfrowej. Poprzez wyposażenie osób w zaawansowane umiejętności techniczne i kompetencje cyfrowe są one uprawnione do skutecznego poruszania się po zdigitalizowanym środowisku, korzystania z możliwości ciągłego uczenia się i aktywnego uczestnictwa w dzisiejszym zglobalizowanym i konkurencyjnym rynku pracy. W obecnej sytuacji umiejętności cyfrowe stają się kluczowym wyznacznikiem łagodzenia różnic społeczno-ekonomicznych i promowania włączenia cyfrowego. Kompetencje te nie ograniczają się jedynie do podstawowej znajomości komputerów i internetu, ale obejmują szersze spektrum, w tym zaawansowane umiejętności obsługi zaawansowanych narzędzi cyfrowych. Od aplikacji do poszukiwania pracy po platformy projektowe i sztuczną inteligencję. Na coraz bardziej konkurencyjnym i zdigitalizowanym rynku firmy cenią kandydatów, którzy posiadają nie tylko konkretne umiejętności techniczne, ale także zdolność do adaptacji i efektywnego wykorzystania nowych technologii. Na przykład umiejętność korzystania ze specjalistycznych aplikacji do projektowania graficznego lub platform zarządzania projektami opartych na chmurze może stanowić różnicę między dostępem do wysokopłatnych miejsc pracy a pozostaniem w tyle na rynku pracy. Umiejętności cyfrowe ułatwiają również efektywność procesów administracyjnych i biurokratycznych.
Od wypełniania formularzy online po zarządzanie dokumentami cyfrowymi i komunikację elektroniczną z podmiotami rządowymi. Umiejętności te nie tylko oszczędzają czas i zasoby, ale także poprawiają dostępność i przejrzystość interakcji z sektorem publicznym. Należy zauważyć, że umiejętności cyfrowe to nie tylko umiejętności techniczne, ale także zdolności poznawcze i społeczno-emocjonalne potrzebne do rozwoju w zaawansowanym technologicznie środowisku. Obejmuje to zdolność do rozpoznawania istotnych i wiarygodnych informacji online, etycznego i odpowiedzialnego zarządzania danymi oraz konstruktywnego uczestnictwa w społecznościach cyfrowych. Inwestowanie w programy alfabetyzacji cyfrowej ma kluczowe znaczenie dla zniwelowania przepaści cyfrowej i promowania włączenia społecznego i gospodarczego. Zapewnia jednostkom i społecznościom narzędzia, których potrzebują, aby aktywnie uczestniczyć w globalnej gospodarce cyfrowej, uzyskać dostęp do lepszych możliwości zatrudnienia i edukacji oraz poprawić ogólną jakość życia. Umiejętności cyfrowe to nie tylko imperatyw techniczny, ale także katalizator wzmocnienia pozycji i równości w erze zdominowanej przez technologię. Wpływ nowych technologii, takich jak sztuczna inteligencja i uczenie maszynowe, które przekształcają całe branże, nie może być ignorowany. Krótko mówiąc, umiejętności cyfrowe to nie tylko nauka korzystania z określonych narzędzi, ale także nabywanie sposobu myślenia i umiejętności, które pozwalają ludziom nie tylko przetrwać, ale także rozwijać się w coraz bardziej połączonym i zaawansowanym technologicznie świecie. W tym celu, jak już wspomnieliśmy, programy o określonych celach muszą być zaprojektowane dla każdej grupy ludzi, ponieważ nie jest to to samo, aby alfabetyzować cyfrowo osoby starsze w wiosce w Hiszpanii, co dla grupy długoterminowych migrantów, którzy pochodzą z kraju słabo rozwiniętego i chcą pracować i tworzyć nowe życie. W związku z tym biblioteki publiczne powinny przyjąć rolę szkoleniową i opracować programy szkoleniowe w celu przeszkolenia społeczności w zakresie podstawowych umiejętności cyfrowych, które umożliwiają wypłacalne, partycypacyjne i kreatywne wykorzystanie w społeczeństwie informacyjnym. Coraz większa część naszego życia odbywa się online. Wszystko, od utrzymywania kontaktu z rodziną po składanie zeznań podatkowych, odbywa się online. Pewność siebie i umiejętności korzystania z technologii cyfrowych są coraz bardziej niezbędne do samorealizacji i uczestnictwa w życiu społeczności.
Biblioteki publiczne pomagają swoim użytkownikom uczyć się, tworzyć i uczestniczyć. Tak jak podstawowa umiejętność czytania i pisania umożliwiła ludziom maksymalne wykorzystanie materiałów drukowanych, tak umiejętność posługiwania się technologiami cyfrowymi umożliwia im maksymalne wykorzystanie narzędzi cyfrowych w celu poprawy ich życia. Osoby zagrożone wykluczeniem, społeczność imigrantów lub uchodźcy wojenni mogą znaleźć w bibliotece publicznej niezliczone zasoby, zajęcia szkoleniowe, podręczniki i tak dalej, które mogą ułatwić im dostęp do informacji i kultury, aby nie pozostały w tyle i mogły jak najlepiej dostosować się do krajów, w których mieszkają. Coraz więcej bibliotek oferuje bezpłatne warsztaty umiejętności cyfrowych, podczas których uczą, jak założyć konto e-mail, stworzyć C V online, przeprowadzić procedury biurokratyczne i tak dalej. Biblioteka publiczna to przestrzeń, o której nie należy zapominać w obliczu wyzwań związanych z pokonywaniem przepaści cyfrowej. W tej książce szczegółowo wyjaśnimy, w jaki sposób umiejętności cyfrowe i technologiczne mogą zniwelować przepaść cyfrową i promować włączenie społeczne i gospodarcze w różnych społecznościach na całym świecie, umożliwiając ludziom dostęp do informacji, usług i możliwości znalezionych w internecie, udział w gospodarce cyfrowej poprzez handel elektroniczny oraz bardziej efektywny dostęp do usług zdrowotnych i rządowych. W miejscu pracy umiejętności cyfrowe zwiększają możliwości zatrudnienia, kwalifikując osoby do szerokiej gamy zawodów wymagających umiejętności technologicznych. Omówimy szczegółowo narzędzia, które są dostępne dla każdego i z których można korzystać. Zobaczymy, jak umiejętności cyfrowe wzmacniają pozycję ludzi, zmniejszają nierówności i sprzyjają rozwojowi gospodarczemu i społecznemu. Chociaż jest to faktem, musimy być również świadomi, że umiejętności cyfrowe nie zawsze idą w parze z integracją społeczną. Niektóre społeczeństwa przyjmujące utrzymują bardzo poważne opresje, skrajny rasizm, seksizm, ksenofobię i tak dalej. Może to prowadzić do tego, że migranci posiadający umiejętności cyfrowe, którzy są wysoko wykwalifikowani, aby przyczynić się do rozwoju swojej nowej społeczności, będą dyskryminowani ze względu na swoje pochodzenie, pochodzenie etniczne lub kolor skóry. Doceniamy znaczenie umiejętności cyfrowych, ale same umiejętności cyfrowe nie wystarczą do przezwyciężenia trudnych sytuacji w wielu krajach, w których migranci spotykają się z przerażającą dyskryminacją. Jednak posiadanie umiejętności cyfrowych zawsze pomoże i ułatwi integrację w kraju przyjmującym, ponieważ nie zostaną pominięci w wirtualnych relacjach i będą mogli stanowić część globalnej sieci wiedzy dostępnej dla wszystkich.
Zestaw narzędzi trzynasty. Połączeni z przyszłością. Odkrywanie potęgi umiejętności cyfrowych. Tytuł działania: Połączeni z przyszłością. Odkrywanie potęgi umiejętności cyfrowych. Cel działania: podniesienie świadomości uczestników na temat znaczenia umiejętności cyfrowych w życiu codziennym oraz w rozwoju społecznym i gospodarczym. Zbadanie, w jaki sposób dostęp do technologii informacyjnych i korzystanie z nich może otwierać drzwi, ale także stanowić wyzwanie, zwłaszcza w kontekście migrantów i społeczności znajdujących się w trudnej sytuacji. Opis działania. To ćwiczenie wprowadzające pomoże uczestnikom zastanowić się nad rolą umiejętności cyfrowych w ich życiu, omówić zagrożenia związane z przepaścią cyfrową i zrozumieć, w jaki sposób biblioteki publiczne i inne instytucje mogą je wspierać. Uczestnicy będą pracować w grupach, aby zidentyfikować główne korzyści i wyzwania związane z umiejętnościami cyfrowymi oraz zaproponować sposoby przezwyciężenia typowych barier. Potrzebne materiały: tablice lub flipcharty, kolorowe znaczniki, karteczki lub karteczki samoprzylepne, arkusze z pytaniami przewodnimi, dostęp do internetu i urządzenia cyfrowe opcjonalnie. Czas trwania działania sześćdziesiąt minut. Wielkość grupy dziesięć do trzydziestu osób zorganizowanych w grupy czterech do pięciu osobowych. Instrukcje krok po kroku. Wprowadzenie dziesięć minut. Krótko wyjaśnij pojęcie umiejętności cyfrowych i jego znaczenie we współczesnym społeczeństwie. Wymień niektóre korzyści i wyzwania związane z integracją cyfrową i dlaczego jest ona istotna dla wszystkich, zwłaszcza dla migrantów i osób zagrożonych wykluczeniem. Podkreśl rolę instytucji takich jak biblioteki publiczne we wspieraniu tego rodzaju uczenia się. Burza mózgów w grupie dziesięć minut. Podziel uczestników na grupy i rozdaj im karteczki lub samoprzylepne karteczki. Poproś ich, aby zapisali jednym słowem lub krótką frazą, jak ich zdaniem technologia wpływa na ich codzienne życie. Następnie każda grupa dzieli się swoimi pomysłami z resztą grupy. Dyskusja z przewodnikiem, identyfikacja korzyści i wyzwań, piętnaście minut. Każda grupa powinna zidentyfikować główne korzyści płynące z umiejętności cyfrowych, na przykład dostęp do zatrudnienia, komunikacji, edukacji, i t p, szef oraz wyzwania, przed którymi mogą stanąć, na przykład brak dostępu, brak szkoleń, bariery językowe. Każda grupa zapisuje swoje pomysły na flipcharcie, a następnie przedstawia je grupie.
Odkrywanie rozwiązań. Rola bibliotek i społeczności. piętnaście minut. Grupy powinny teraz zastanowić się, w jaki sposób biblioteki, organizacje pozarządowe i inne instytucje mogą pomóc w przezwyciężeniu tych wyzwań. Mogą zaproponować rozwiązania takie jak bezpłatne warsztaty, programy szkoleniowe, dostęp do urządzeń lub wsparcie językowe. Każda grupa przedstawia swoje rozwiązania pozostałym. Refleksja końcowa i zamknięcie dziesięć minut. Poproś uczestników, aby zastanowili się, w jaki sposób sami mogą wykorzystać umiejętności cyfrowe do poprawy jakości swojego życia i jak mogą pomóc w tym innym. Zadawaj pytania takie jak: jaka jest jedna korzyść z umiejętności cyfrowych, której wcześniej nie brałeś pod uwagę? Co sądzisz o roli biblioteki w integracji cyfrowej? Jak możesz wspierać umiejętności cyfrowe w swojej społeczności? Refleksja i zakończenie. Przypomnij uczestnikom, że umiejętności cyfrowe nie tylko ułatwiają dostęp do informacji i możliwości, ale mogą również pomóc w walce z wykluczeniem społecznym. Nie jest to jednak automatyczne rozwiązanie, a wsparcie społeczności i indywidualne zaangażowanie są niezbędne do zniwelowania przepaści cyfrowej. Ocena działania. Mapa K E integracji. Mapa włączenia pięć minut. Pod koniec ćwiczenia każda grupa wypełnia małą mapę włączenia cyfrowego. Powinni na niej zaznaczyć zero point. Główne bariery, które zidentyfikowali w swojej grupie. Zero point. Rozwiązania, które uważają za najbardziej skuteczne. Zero point. Pomysły na dalsze promowanie umiejętności cyfrowych w swoich społecznościach. Dzielenie się refleksjami na temat mapy inkluzji, opcjonalnie pięć minut. Każda grupa może podzielić się swoją mapą, aby zainspirować poczucie zaangażowania społeczności i wspólnej odpowiedzialności za włączenie cyfrowe. Warianty aktywności. Wersja cyfrowa. Jeśli uczestnicy są online, mogą korzystać z narzędzi takich jak Google Jamboard lub Miro, aby dzielić się pomysłami i współpracować w czasie rzeczywistym. Projekt długoterminowy. Działanie to może stać się punktem wyjścia do opracowania długoterminowego projektu umiejętności cyfrowych w społeczności, takiego jak program wolontariatu bibliotecznego. Wskazówki dla prowadzącego. Zachęcaj do aktywnego uczestnictwa i słuchania różnych doświadczeń uczestników. Niektórzy mogą podzielić się osobistymi doświadczeniami dotyczącymi wyzwań związanych z przepaścią cyfrową. Jeśli uczestnicy mają trudności z określeniem korzyści lub wyzwań, podaj konkretne przykłady, takie jak szukanie pracy online lub łączenie się z rodziną za pomocą połączeń wideo.
Zachęć uczestników do myślenia o rozwiązaniach, które są zrównoważone i dostępne dla wszystkich. Metoda oceny. Zrozumienie uczestników zostanie ocenione na podstawie jakości dyskusji i proponowanych rozwiązań. Mapy integracji cyfrowej mogą być również gromadzone w celu przeglądu nauki i pojawiających się zobowiązań. Dodatkowe uwagi. To ćwiczenie jest idealne dla grup, które dopiero zaczynają uczyć się o wpływie technologii informacyjno-komunikacyjnych i muszą zrozumieć, w jaki sposób mogą je wykorzystać z korzyścią dla siebie i swoich społeczności. Nadaje się również do podnoszenia świadomości na temat znaczenia integracji cyfrowej w przestrzeniach publicznych, takich jak biblioteki i domy kultury. Rozdział drugi. Narzędzia cyfrowe do nauki języków obcych. Narzędzia cyfrowe do nauki języków obcych oferują szereg istotnych korzyści, które zmieniają i wzbogacają doświadczenie edukacyjne. Po pierwsze, ułatwiają globalny dostęp do zasobów edukacyjnych, umożliwiając uczniom poznawanie języków z dowolnego miejsca z połączeniem internetowym. Ta dostępność demokratyzuje naukę, usuwając bariery geograficzne i czasowe, które tradycyjnie ograniczały dostęp do edukacji językowej. Narzędzia te oferują również imponującą różnorodność adaptacyjnych metod nauki. Od interaktywnych platform, takich jak Duolingo, które wykorzystują gry i zabawne ćwiczenia, aby zachęcić do zaangażowania i utrwalania wiedzy, po zaawansowane aplikacje, takie jak, jak Rosetta Stone, które wykorzystują metodę imersji, aby zanurzyć uczniów w języku docelowym od samego początku. Takie podejście nie tylko poprawia rozumienie języka, ale także wzmacnia umiejętności mówienia i słuchania w naturalny i stopniowy sposób. Kolejną wyjątkową zaletą jest personalizacja nauki. Narzędzia cyfrowe pozwalają uczniom wybrać własne tempo i obszary zainteresowania, dostosowując proces edukacyjny do ich konkretnych potrzeb. Na przykład platformy takie, takie jak Italki i Verbling oferują spersonalizowane samouczki z native speakerami, umożliwiając uczniom ćwiczenie wymowy i otrzymywanie bezpośrednich informacji zwrotnych w sposób zindywidualizowany. Ponadto wiele aplikacji i platform do nauki języków zapewnia automatyczną ocenę postępów, identyfikując obszary wymagające poprawy i zalecając konkretne działania w celu wzmocnienia niedostatecznych umiejętności. Ta natychmiastowa informacja zwrotna nie tylko motywuje uczniów, zapewniając wyraźną miarę ich postępów, ale także pozwala im skutecznie dostosować strategię nauki.
Jak widzimy, narzędzia cyfrowe wzbogacają naukę o zasoby multimedialne bogate w autentyczne treści. Od podcastów i filmów po interaktywne gry i sieci społecznościowe specjalizujące się w wymianie językowej, platformy te oferują zanurzenie kulturowe, które uzupełnia biegłość językową. Ta ekspozycja na rzeczywiste konteksty użycia języka pomaga uczniom rozwijać bardziej naturalne i skuteczne umiejętności komunikacyjne. Krótko mówiąc, narzędzia cyfrowe zrewolucjonizowały naukę języków, oferując globalną dostępność, metody adaptacyjne, personalizację nauki, natychmiastową informację zwrotną i wzbogacenie kulturowe. Te połączone zalety sprawiają, że proces przyswajania języka jest bardziej dynamiczny, skuteczny i satysfakcjonujący dla uczniów w każdym wieku i na każdym poziomie umiejętności językowych. Istnieje wiele doskonałych narzędzi cyfrowych do nauki języków, które mogą być bardzo przydatne w zależności od konkretnych potrzeb uczącego się, w tym przypadku migrantów, którzy napotykają znaczną barierę językową. Poniżej przedstawiamy kilka kategorii i przykładów popularnych narzędzi, które mogą być bardzo przydatne do rozpoczęcia nauki języka kraju goszczącego. Aplikacje do nauki języków obcych. Duolingo – bezpłatna platforma oferująca kursy wielu języków poprzez interaktywne i zabawne ćwiczenia. Babbel zapewnia ustrukturyzowane kursy z naciskiem na konwersację i gramatykę, dostępne w ramach subskrypcji. Rosetta Stone, znana z intuicyjnej metody nauki opartej na zanurzeniu w języku i powtarzaniu. Narzędzia do ćwiczenia konwersacji. Tandem łączy użytkowników w celu ćwiczenia języków poprzez połączenia wideo i wiadomości tekstowe. HelloTalk – sieć społecznościowa do nauki języków, która ułatwia komunikację z native speakerami. Platformy korepetycji online. Italki umożliwia znalezienie rodzimych korepetytorów do spersonalizowanych lekcji języka za pośrednictwem połączeń wideo. Verbling oferuje prywatne lekcje z certyfikowanymi nauczycielami w kilku językach. Zasoby dotyczące gramatyki i słownictwa. Quizlet idealny do tworzenia i nauki fiszek i terminów gramatycznych. Anki program do powtarzania, który pomaga w zapamiętywaniu słów i zwrotów w różnych językach. Podcasty i media edukacyjne. Podcasty językowe, takie jak Coffee Break Languages lub Language Transfer, które oferują lekcje audio. YouTube, kanały takie jak FluentU, które wykorzystują autentyczne filmy do nauczania języków w sposób kontekstowy.